Niepokojące napięcie na linii Rosja-U S A. Korea Północna gotowa na najgorsze. Następnie omówimy sobie, jak T V P i T V N unikają spraw ważnych. A na koniec coraz większe problemy z gotówką. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie. No i co? Może nie przynudzajmy, lecimy.
Oto szczyt osiągnięć technicznych na morzu. Niszczyciel U S S Zumwalt, najnowocześniejszy okręt najbardziej
Amerykański niszczyciel U S S Nice był na początku lutego najbliżej Rosji od czasu, gdy rozpoczęła ona inwazję na Ukrainę. Informuje we wtorek dziennik Jeruzalem Post, komentując wizytę tej jednostki w tureckim porcie Golcuk trzeciego. Jak podaje dziennik, wejście okrętu do portu Golcuk potwierdziła na Twitterze szósta flota marynarki wojennej U S A. Kilka dni później U S S Nice dopłynął do greckiego Pireusu. Szósta flota U S A określiła wizytę okrętu w porcie Golcuk jako zaplanowaną. Jeruzalem Post podkreśla przy tym, że poprzedni raz amerykański okręt wojenny pojawił się w regionie Morza Czarnego w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W połowie stycznia Joe Biden polecił szefowi C I A Williamowi Burnsowi, by ten wysondował w Kijowie i Moskwie gotowość do negocjacji. Propozycja U S A brzmiała: pokój za ziemię. Obie strony odmówiły, podaje nieoficjalnie szwajcarski dziennik Neue Zürcher Zeitung. Dziennik powołuje się na poufną rozmowę z dwoma wpływowymi ekspertami od polityki zagranicznej. Jednym z koalicji rządzącej, drugim z opozycji Niemiec. Obaj, niezależnie od siebie, mieli, zastrzegając anonimowość, poinformować dziennikarzy, że na polecenie prezydenta U S A szef C I A sprawdzał w połowie stycznia gotowość Ukrainy i Rosji do rozmów pokojowych.
w zupełności wystarczają, by zapewnić działanie napędu i systemów uzbrojenia.
Dopiero co omawialiśmy udział C I A przy tworzeniu więzień na terenie Polski, już mamy kolejną ich ingerencję w działania wojenne przy rosyjskiej granicy. Temat wygląda dość niepokojąco, zwłaszcza jak z jednej strony Stany Zjednoczone na przestrzeni ostatnich dni pogorszyły stosunki najpierw z rosyjskim sojusznikiem, czyli z swoim największym rywalem gospodarczym zwłaszcza, jakim są Chiny, poprzez zestrzelenie rzekomo szpiegującego chińskiego balona, a z drugiej strony mamy kolejne próby eskalowania konfliktu już bezpośrednio z samym agresorem. I niby jest to być może dla nas znak, że jednak U S A wcale nie są bierne i trochę tego przysłowiowego Trumpa w dziadku Bidenie im zostało, dzięki czemu możemy mieć większe poczucie bezpieczeństwa pod kątem amerykańskiej obrony i tego, że faktycznie NATO będzie bronić naszych wspólnych interesów, ale z drugiej strony Jest to kolejny krok przybliżający nas do być może przyszłościowego konfliktu na skalę znacznie większą niż dzisiaj sobie to możemy wyobrazić, czego ani sobie, ani państwu oczywiście nie życzę. Ale chińskie balony czy amerykańskie statki to nie są jedyne kraje i nie są jedyne elementy tej całej wojennej układanki, które chcą w tej wojnie zaistnieć. Zapraszam
Przywódca Korei Północnej Kim Jong-un zapowiedział zwiększenie gotowości swojego kraju do wojny, a także kolejne ćwiczenia wojskowe. Według oficjalnej koreańskiej Centralnej Agencji Informacyjnej, na poniedziałkowym spotkaniu, któremu przewodniczył Kim, wojskowi omówili główne zadania wojskowe i polityczne na ten rok oraz długoterminowe kwestie dotyczące ukierunkowania na budowę armii. Narada odbyła się tuż przed przypadającą w środę siedemdziesiątą piątą rocznicą powstania Koreańskiej Armii Ludowej. Mówi się, że władze Pjongjangu zorganizują z tej okazji potężną defiladę wojskową. Oświadczenie Kima wygłoszone na spotkaniu z dowódcami armii nawiązuje również do ostatnich wydarzeń na Półwyspie Koreańskim. K R L D sprzeciwiła się ćwiczeniom wojskowym prowadzonym wspólnie przez Stany Zjednoczone, a Koreę Południową. W zeszłym tygodniu komunistyczny reżim zagroził, że przeciwstawi się posunięciom wojskowym U S A za pomocą najbardziej przytłaczającej siły nuklearnej. Nastąpiło to po doniesieniach, że Stany Zjednoczone planują rozmieścić w regionie bardziej zaawansowane zasoby wojskowe, takie jak bombowce i lotniskowce. Korea Północna skrytykowała poczynania U S A, oświadczając, że osiągnęły one krytyczną granicę i stwarzają zagrożenie do przekształcenia regionu w ogromny arsenał wojskowy i krytyczną strefę działań militarnych. W zeszłym roku K R L D przeprowadziła rekordową liczbę testów wojskowych, wystrzeliwując ponad siedemdziesiąt pocisków balistycznych. Obejmowały one broń nuklearną, która może uderzać w cele w Korei Południowej lub dotrzeć nawet do kontynentalnej części Stanów Zjednoczonych.
Oraz wielkich zniszczeniach dokonanych przez tajfun w ostatnich miesiącach. Podziękował za wysiłek żołnierzom oraz robotnikom, którzy walczyli właśnie z tragicznymi skutkami.
do następnego tematu. Do prezentowania szalonych pomysłów Kima wszyscy zdążyliśmy się już dawno przyzwyczaić. Jednak chcąc nie chcąc, jest to kolejny partner, który w razie otwartego konfliktu na arenie międzynarodowej stanie ręka w rękę właśnie z nikim innym, a z Rosją. A to zdecydowanie nie jest dla nas bezpieczne, zwłaszcza jeśli arsenał rakietowy, jaki posiada i którym się tak chwali wszemi wobec na swoich defiladach, Korea, Pół- Korea Północna jest realnie autentyczny. Bo tak się składa, że krążą pogłoski, że pokazywane na defiladach rakiety to jedynie wydmuszki, które jedyne co mogą zrobić, to to straszyć swoim rozmiarem. A jak wiadomo, nie tylko rozmiar ma znaczenie i moglibyśmy nie brać na poważnie zagrożenia ze strony Korei Północnej od takiej Głośny mały piesek, który zawsze sobie szczeka, a jak do tej pory może poza uciskiem swoich własnych obywateli jedyne co robią, to straszą. Jednak niejednokrotnie widzieliśmy, jak wychodzą niewielkie kraje na konfliktach z U S A. A tutaj zauważcie, pomimo wieloletnich sporów i tego, że U S A cały czas dostają pogróżki od Korei, no to są dla nich co najmniej łagodne. Może ma to związek z tym, że są, że Korea Północna jest sojusznikiem Chin i Rosji? Może nie. Ale realnie coś tu jest nie tak. Następny temat.
My, proszę państwa, robimy to uczciwie, a wy mierzycie nas swoją brudną, złodziejską miarą. Nie wszyscy są tacy jak wy.
W ostatnich dniach w mediach pojawiają się kolejne informacje na temat afery zwanej Willa Plus. W programach T V P na próżno szukać wzmianki o tej sprawie. Zamiast tego widzowie mogli usłyszeć o tym, że opozycja rzekomo przed laty przekazała zamek w Wojnowicach swojej instytucji. Dziennikarze Faktów wyjaśnili, dlaczego taka narracja T V P i rządu jest nierzetelna i nieuczciwa. Politycy obozu władzy i Telewizja Polska obrały sobie na cel zamek w Wojnowicach w województwie dolnośląskim, co ma być odpowiedzią na serię tekstów dotyczących afery Willa Plus, opisywanej szeroko w T V N. Z ustaleń dziennikarzy wynika bowiem, że Ministerstwo Edukacji i Nauki przyznawało dotacje wielu instytucjom, które są powiązane ze środowiskiem Prawa i Sprawiedliwości. Dziennikarze programu Fakty w T V N przekazali w poniedziałkowym wydaniu, że politycy PiS i T V P zarzucili politykom Platformy Obywatelskiej, że przed laty przekazali zamek w Wojnowicach swojej instytucji. Chodzi o Kolegium Europy Wschodniej imieniem Jana Nowaka i Jeziorańskiego, które działa od dwa tysiące pierwszego roku i zajmuje się organizowaniem konferencji i seminariów, a także współpracuje z instytucjami zagranicznymi w tematyce polityki wschodniej. Z przekazu wiadomości T V P wynika, że także za rządów P O miało dochodzić do przyznawania nieruchomości instytucjom rzekomo przyjaznym rządom. Sprawę z zamkiem w Wojnowicach Telewizja Polska nazwała aferą Zamek Plus. Czego jednak T V P nie przekazała swoim widzom? W Faktach wyjaśniono, dlaczego sytuacja z zamkiem znacząco różni się od afery Willa Plus. Jak zauważył prezes zarządu K E F Laurynas Vaiciunas, jedyną osobą prywatną wśród fundatorów tej instytucji był dawniej Jan Nowak-Jeziorański. Po jego śmierci wśród fundatorów nie ma żadnej osoby prywatnej, tylko instytucje publiczne takie jak Miasto Wrocław, Województwo Dolnośląskie czy Fundacja Krzyżowa. Jak wyjaśniono, zamek jest wykorzystywany w celach biznesowych i kolegium nie może go sprywatyzować czy sprzedać.
Siedzibę w centrum Warszawy dla Fundacji Polska Wielki Projekt. pięć milionów złotych, które nawet w jednej złotówce.
Jak widać, Gazeta Wyborcza, bo to od niej pochodzi ten artykuł, od razu podkreśliła, że źródła T V P są przez nich poddawane w wątpliwość. I słusznie, tak powinniśmy podchodzić do wszystkich serwisów, niezależnie od tego, którą opcję polityczną dane serwisy podtrzymują. Ale ta sama redakcja Gazety Wyborczej do dziennikarzy Faktów już tak krytycznie nie podchodziła i nie miała potrzeby weryfikować argumentów, ale od razu przyjęła to wszystko za pewnik. Czyli T V P, jasne, fajnie, trzeba zawsze wchodzić w polemikę, zawsze analizować fakty i rzetelnie podchodzić do sprawy, a z drugiej strony, niezależnie od, niezależnie od tego, co powiedzą, no to jest to fakt. W końcu to oni mają serwis Fakty, więc to muszą być fakty. Ale wracając do konkretów, tłumaczenie Prawa i Sprawiedliwości, że skoro oni ukradli, to my też możemy i wszystko jest w porządku, jest nie za bardzo w porządku. No właśnie, jeżeli osoby publiczne, takie jak politycy, z których my przecież powinniśmy brać chyba jakiś przykład, i to nie byle jacy politycy, tylko właśnie politycy partii rządzącej, którzy powinni dla nas świecić tym przykładem, pokazują, że taka tendencja do zasłaniania własnych wałów wałami poprzedników jest w porządku, to w takim razie jak my, normalni, prości ludzie, mamy na to patrzeć? W końcu dojdziemy do takiego absurdu, że człowiek za zabójstwo tłumaczyć się będzie tym, że któryś z sądów kogoś innego uniewinnił za podobny czyn. To dlaczego mieliby karać tamtego drugiego? Zresztą krytyka artykułu ze strony wyborczej, jak widać, niczym się nie różni, no może poza stroną, którą przyjęli, której się trzyma samo T V P. A dalej możemy przeczytać jeszcze tak, że wiadomości T V P zarzuciły też, że w składzie K E W znajdują się prezydent Gdańska Aleksandra Dulkiewicz czy prezydent Wrocławia Jacek Sutryk. Widz nie dowie się jednak, że nie reprezentują oni siebie, tylko instytucje, którym szefują. Dokładnie tak, jak to działa w drugą stronę. Następny temat.
Ekran, na którym będą się wyświetlały kolejne funkcje. Posiada czytnik kart, do którego musimy włożyć.
Wzrost cen usług następuje w coraz to kolejnych branżach. Nie inaczej jest z instytucjami finansowymi. W ostatnim czasie kilka banków działających na polskim rynku zapowiedziało podniesienie opłat związanych z prowadzeniem kont, operacjami gotówkowymi, a nawet wypłatami gotówki z bankomatów. Zmiany w P K O B P mają dotyczyć zasad prowadzenia niektórych kont. Część z nich będzie usuwana lub przekształcana. Zmienią się także ceny dokonywania operacji bankowych, jak podaje bankier kropka p l. Na podniesienie takich kosztów muszą być przygotowani klienci banku P K O B P, którzy decydują się wypłacić gotówkę z obcych bankomatów. Osoby posiadające smartfony będą mogły uniknąć tej opłaty, korzystając z Blika. Co więcej, pierwsza wpłata i wypłata w placówce będzie za zero złotych, ale już każda kolejna transakcja będzie kosztować nas dziesięć złotych, informuje portal. Niestety to nie jedyna zła informacja, ponieważ Bank Ochrony Środowiska zapowiedział wzrost opłat dotyczących prowadzenia konta, a także zwiększył limit wpływów, które zwalniają z ponoszenia dodatkowych kosztów. Innymi słowy, coraz trudniej będzie znaleźć konto, za które nie będziemy musieli dodatkowo płacić. dziesięć złotych prowizji za wypłatę z bankomatu wkrótce stanie się normą, podaje R M F F M. Nie pozostaje nam nic innego, jak cieszyć się z obecnych standardów cenowych i szukać okazjonalnych ofert dotyczących prowadzenia rachunków bankowych.
Wybieram inną kwotę gotówki. Wpisuję.
Do czego to doszło, że już nawet za pieniądze każą nam płacić? Pieniędzmi. Do szczytu absurdu brakuje nam jeszcze chyba tego, jak kiedyś bodajże Jasnowidz Jackowski powiedział, że ludzie będą bali się oddychać i faktycznie będą się bali, kiedy opodatkują nam, nie wiem, układ oddechowy albo tlen. Wygląda na to, że bankom już nie wystarczy, że przechowując tam pieniądze, mogą sobie nimi swobodnie obracać, na czym zarabiają krocie, bo przecież to są jedne z najbogatszych instytucji w każdym kraju, to teraz nawet proste czynności, jak głupia wypłata gotówki, własnej gotówki, będzie nas kosztować nomen omen właśnie gotówkę. W górę poszła inflacja, e, mamy, mamy problemy z dostępnością e, paliw, e, mamy mandaty znacznie droższe, mamy media znacznie droższe i tutaj proszę bardzo, jeszcze pozwalamy na to, żeby banki zdzierały z nas pieniądze za to, że przechowujemy tam nasze pieniądze. I można by było jeszcze do tego podchodzić od tej strony, że jasne, to jest jakiś luksus, jak chcesz mieć konto w banku, wcale nie musisz go mieć, no ale właśnie guzik prawda, bo nas zmuszają do tego, żeby mieć te pieniądze w banku. Dzięki serdeczne. No i hej.